W roku 2025 Robert Lewandowski pozostaje nie tylko jednym z najlepszych piłkarzy świata, ale również ikoną stylu, luksusu i wyrafinowanego życia. Po latach sukcesów sportowych, globalnych kontraktów, współprac z markami premium i inwestycjach, które dziś przynoszą mu ogromne zyski, kapitan reprezentacji Polski stał się symbolem polskiego sukcesu na skalę światową. Jego życie prywatne, otoczone aurą prestiżu, od zawsze fascynowało fanów. Wraz z żoną Anną Lewandowską stworzył imperium, które dziś obejmuje sport, media, nieruchomości, modę, gastronomię i świat cyfrowy. Rok 2025 to moment, w którym ich majątek osiąga rekordową wartość, a styl życia pary wygląda niczym scenariusz najdroższego filmu o bogactwie i elegancji. Robert Lewandowski budzi się zazwyczaj o 6 rano. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że jego organizm funkcjonuje według perfekcyjnej rutyny wypracowanej przez lata. Jego poranek w willi w Barcelonie, jednej z kilku posiadłości w jego portfolio, wygląda bardziej jak scena z hollywoodzkiego filmu niż codzienna rutyna przeciętnego człowieka. Co sprawia, że jego poranek jest tak wyjątkowy? Widok na Morze Śródziemne dzięki panoramicznym szybom od podłogi do sufitu. Prywatna siłownia o wartości ponad 1 miliona euro, wyposażona w najnowocześniejszy sprzęt, w tym maszyny projektowane specjalnie dla niego. Pokój regeneracji, gdzie Lewandowski korzysta z krioterapii, lamp czerwonego światła i hiperbarycznej komory tlenowej. Basen typu Infinity, który zlewa się optycznie z linią horyzontu. Te elementy to nie ekstrawagancja, to inwestycja w ciało, które przyniosło mu chwałę, pieniądze i miejsce w historii futbolu. Jak mówi się w świecie piłki, Lewandowski nie tylko mieszka w luksusie, on żyje w rytmie luksusu, ale zawsze z dyscypliną sportowca, która stoi za każdym osiągnięciem. Choć Lewandowscy posiadają nieruchomości w Monachium, Warszawie, na Majorce i w kilku innych miejscach, to właśnie barcelońska rezydencja jest ich głównym domem w 2025 roku. To prawdziwy pałac nowoczesności. Charakterystyka posiadłości. Powierzchnia. OK. 900 1000 m2. Architektura minimalistyczna z dominacją bieli, szkła i naturalnego drewna. Lokalizacja. Ekskluzywna dzielnica z widokiem na wybrzeże i góry Montserrat. Cena rynkowa ponad 20 milionów euro. Willa składa się z kilku stref, zaprojektowanych idealnie pod potrzeby pary, ich dzieci oraz prywatności. Strefa rodzinna. Salon o wysokości 7 metrów z biblioteką. Kuchnia z wyspą z czarnego granitu sprowadzanego z Brazylii. Kino domowe z fotelem masującym Lewandowskiego. Studio nagrań i pracy Anny. Strefa sportu.
Siłownia premium, basen z przeciwprądem, sala jogi z widokiem na morze, gabinet fizjoterapeutyczny, strefa biznesowa, biuro z ekranami LED, stanowisko do telekonferencji, centrum sterowania inteligentnym domem AI. Nieruchomość otoczona jest ogrodem z palmami, roślinami cytrusowymi, a także prywatną strefą BBQ z kuchnią zewnętrzną. To ulubione miejsce Lewandowskich podczas rodzinnych spotkań. W przeciwieństwie do stereotypowych multimilionerów, Lewandowski nie celebruje bogactwa w sposób ostentacyjny. Luksus jest dla niego tłem, nie treścią życia. Co go wyróżnia? Miliony euro na koncie, kontrakty z największymi markami świata, prestiż w branży sportowej, a mimo to wciąż pracuje tak, jakby był na początku kariery. W 2025 roku jego dzień nadal przebiega według żelaznego planu. Trening siłowy, trening szybkościowy, analiza wideo, konsultacje dietetyczne, regeneracja, czas z rodziną. Luksus nie rozleniwił go, wręcz przeciwnie, dał mu jeszcze większą przestrzeń na rozwój. Rok 2025 to moment, w którym majątek Roberta Lewandowskiego osiąga wartość, o jakiej większość sportowców może tylko marzyć. Szacowana wartość netto ponad 150 milionów euro. Jak na to zapracował? Kontrakty sportowe. Lewandowski przez lata grał w Bayernie Monachium, Barcelonie i reprezentacji Polski, co zapewniło mu dziesiątki milionów euro wynagrodzeń. Kontrakty reklamowe. Znane globalne marki płacą mu za kampanie wideo, udział w projektach, wizerunek w reklamach, działania social media, inwestycje. To jeden z najbardziej przedsiębiorczych piłkarzy Europy. Sieć restauracji i kawiarni, udział w branży fitness, budynki premium w Warszawie, startupy sport tech, NFT i projekty cyfrowe. Nieruchomości. W 2025 roku posiada co najmniej 5 luksusowych posiadłości na terenie Europy. Jego imperium rośnie z roku na rok, nie tylko dzięki piłce, ale także dzięki wizji biznesowej. Lewandowski nie jest typem celebryty, który chwali się złotymi zegarkami czy garderobą pełną ekstrawagancji. Jego styl życia opiera się na jakości, elegancji, prostocie, funkcjonalności. Preferuje luksusowe, ale nie rzucające się w oczy marki, designerskie meble, minimalistyczne dodatki, naturalne materiały. Świadomie wybiera rzeczy, które łączą prestiż, komfort i ponadczasowość. Choć wiele osób widzi tylko błysk fleszy i bogactwo, Robert Lewandowski zawsze podkreśla, że prawdziwy luksus to rodzina. W 2025 roku jego relacja z Anną jest stabilna, pełna wsparcia, pracy nad sobą i wspólnych projektów. Ich dzieci dorastają w miłości, podróżach i edukacji, która łączy wartości ze światem nowoczesnym.
Lewandowski mówi często: najlepszym miejscem na świecie jest dom. Nieważne gdzie, ważne z kim. Jeżeli pierwsza część tej opowieści była wprowadzeniem do świata luksusu, w którym żyje Robert Lewandowski, to druga odsłania mechanizmy, które tworzą jego potęgę finansową i status jednego z najbogatszych sportowców Europy. Lewandowski nie tylko zarabia, on pomnaża. Nie tylko kupuje, on inwestuje z precyzją, którą można porównać jedynie z jego skutecznością na boisku. W 2025 roku jego majątek to nie przypadek. To strategia, dyscyplina i konsekwencja, która buduje imperium oparte na nieruchomościach premium, prestiżowej kolekcji samochodów, biznesach cyfrowych i przedsięwzięciach lifestyle'owych. Jednym z najczęściej komentowanych elementów życia Lewandowskiego jest jego garaż. Prawdziwa świątynia motoryzacji, w której każdy model ma swoją historię. W 2025 roku Robert posiada kolekcję wartą ponad 5 milionów euro, a jej skład jest nie tylko luksusowy, ale i różnorodny. Porsche 911 Turbo S, perła w koronie. Legendarny model, z którym Lewandowski był widziany wielokrotnie. Moc 650 km. Przyspieszenie 0 a 100 km w 2,7 sekundy. Cena. Ok, 250 tysięcy dolarów. Jest to jeden z jego ulubionych samochodów. Łączy prestiż z dynamiką, a jednocześnie pasuje do wizerunku sportowca, który ceni perfekcję. Bentley Continental GT, symbol klasy i elegancji. Kolor butelkowa zieleń. Wnętrze jasna skóra, drewniane zdobienia. Cena ok, 300 tysięcy euro. Bentley to samochód, którego używa na uroczyste kolacje, gale i wydarzenia oficjalne. Luksusowa limuzyna wśród coupe. Maserati Levante Trofeo, rodzinny potwór. Rodzinny SUV? Tak, ale w wersji Trofeo oznacza to 580 km i dzikość właściwą supersamochodom. To ulubione auto Anny, Audi RS7, niemiecka perfekcja. Jeden z pierwszych modeli, które Lewandowski kupił za czasów gry w Bundeslidze. Silnik 4 do V8. Cena, ok, 150 tysięcy euro. Choć dziś ma w garażu znacznie droższe modele, RS7 pozostaje dla niego sentymentalnym symbolem lat sukcesu w Bayernie. Ferrari F8 Tributo, prezent dla samego siebie. Zakupiony po zdobyciu Złotego Buta. Moc 720 km. Prędkość maksymalna 340 km.
Cena. Ok, 350 tysięcy euro. To samochód, którego używa najrzadziej, traktuje go jak dzieło sztuki. Samochody elektryczne i ekologiczne. Lewandowski jest ambasadorem nowoczesnej mobilności. W garażu znajdują się także Tesla Model X, Audi e-tron GT, Mercedes EQS. Te modele służą mu na co dzień ze względu na ciszę i komfort jazdy. Auta klasyczne, rosnąca część kolekcji. Od kilku lat inwestuje również w klasyki motoryzacji, które z każdym rokiem zyskują na wartości, między innymi Mercedes 300 SL odrestaurowany, Porsche 904 Carrera, Jaguar XJS z 1990 roku. Drugą, jeszcze potężniejszą gałęzią jego imperium są nieruchomości premium. W 2025 roku Robert i Anna posiadają co najmniej 8 luksusowych obiektów w czterech krajach. Barcelona, główna rezydencja, 20 plus milionów, opisana szczegółowo w rozdziale Pory. To najcenniejsza nieruchomość w ich portfolio, nie tylko ze względu na wartość, ale także na emocje z nią związane. Warszawa. Apartament na Złotej, 5 milionów złotych. Jedno z najbardziej prestiżowych miejsc w Polsce. Widok na panoramę miasta, w tym Warsaw Spire i Pałac Kultury. Apartament służy im podczas wizyt rodzinnych i obowiązków medialnych. Majorka, willa wakacyjna, ok 7 milionów. Ich prywatny raj, miejsce idealne do odpoczynku. Prywatny basen, taras z widokiem na morze, przestrzeń na treningi. Majorka stała się ich drugim domem, spędzają tam coraz więcej czasu. Monachium, apartament wspomnień, 3 milionów. Utrzymują go z sentymentu do lat spędzonych w Bayernie. Położony blisko centrum, wykończony w stylu niemieckiego minimalizmu. Marbella, luksus i prywatność, nowa inwestycja, 23. Jeden z najnowszych zakupów Lewandowskich. Miejsce idealne pod wynajem premium, przynosi ogromne zyski. Warszawa, projekt deweloperski, kilkanaście milionów złotych. Lewandowski inwestuje również w budynki mieszkaniowe, czerpiąc stały dochód z wynajmu. Majątek piłkarza nie opiera się tylko na nieruchomościach i kontraktach reklamowych. Jego imperium to także sieć biznesów, które rosną z roku na rok. RL9, marka globalna. Umbrella Brand obejmuje odzież sportową, kawę RL9 Coffee, napoje funkcjonalne, akcesoria treningowe, suplementy. Dochody? Szacowane kilkadziesiąt milionów rocznie. Inwestycje Sport Tech. Lewandowski angażuje się w startupy, AI w sporcie, analityka wideo, aplikacje treningowe, wearable technology.
To branża przyszłości, a on inwestuje wcześnie, jak zawsze. Gastronomia, Nines i inne lokale. Restauracja w Warszawie to nie tylko miejsce spotkań gwiazd, ale także biznes generujący ogromne przychody. Marka gastronomiczna Lewandowskich rośnie szybciej niż zakładano. NFT i aktywa cyfrowe. Choć rynek NFT przeżył korektę, Lewandowski nadal posiada cyfrowe kolekcje o wysokiej wartości kolekcjonerskiej. Fundusze inwestycyjne i akcje. Lewandowski korzysta z profesjonalnych doradców i inwestuje w branżę farmaceutyczną, firmy technologiczne, nieruchomości komercyjne, giełdę amerykańską i europejską. Nie gra ryzykownie, gra strategicznie. Mimo wielomilionowych dochodów Lewandowski wciąż stosuje filozofię: zarabiaj jak gwiazda, żyj jak profesjonalista. Nie kupuje złotych łańcuchów, drogich, lecz bezużytecznych gadżetów, willi tylko po to, by je pokazać. Każda inwestycja ma sens. Każdy zakup cel. To wyróżnia go w świecie sportu. Lewandowski i jego rodzina często podróżują prywatnymi odrzutowcami, w luksusowych resortach, z usługą concierge 24/7. Najczęściej odwiedzają Dubaj, Kalifornię, Wyspy Kanaryjskie, Stany Zjednoczone, głównie Miami. Każda podróż jest dokumentowana z dyskretną elegancją, bez przesady i ostentacji, bo inwestuje rozsądnie, wybiera projekty z wysoką stopą zwrotu, otacza się ekspertami, uczy się od najlepszych, zawsze myśli w perspektywie 10 lat, nie jednego sezonu. Jego imperium nie runie wraz z końcem kariery. Ono dopiero wtedy wejdzie na najwyższy poziom. Tej opowieści o życiu Roberta Lewandowskiego w 2025 roku zabiera nas w sam środek jego codzienności. To już nie tylko rezydencje, kosmiczne samochody i inwestycje warte miliony euro. To również styl życia, sposób, w jaki zarządza swoim majątkiem, jak myśli o przyszłości i jak buduje pozycję najbardziej wpływowego polskiego sportowca na świecie. Rzadko kto zdaje sobie sprawę, że sukces Lewandowskiego nie jest przypadkiem. To efekt metody, dyscypliny i filozofii, którą pielęgnuje od ponad 2 dekad. Lewandowski nie budzi się w południe, nie żyje jak stereotypowy piłkarz w otoczeniu imprez. Jego dzień jest precyzyjnie zaplanowany i składa się z rytuałów utrzymujących go na szczycie. 6. Pobudka i analiza snu. Robert korzysta z inteligentnych narzędzi do monitorowania snu. Pierwsze, co widzi rano, to długość snu, jakość regeneracji, poziom stresu, rytm tętna. To nauka, nie intuicja. 6.15.
Zimna kąpiel i medytacja. Lewandowski wierzy w zimno jako narzędzie budujące odporność. Po kąpieli 10 minut medytacji. To jego sposób na koncentrację. 7 soak. Śniadanie mistrza. Dieta Lewandowskiego jest naukowo opracowana. Białko roślinne i zwierzęce, niskie IG, zero cukru, zdrowe tłuszcze, suplementy klasy premium. Anna Lewandowska czuwa nad każdym szczegółem. 8 Water. Trening właściwy. W zależności od dnia, dynamika, siła, stabilizacja, stretching, piłka. Treningi odbywają się albo w klubie, albo w jego prywatnej siłowni w willi. 13 saty. Czas dla rodziny, biznesu, spotkania z menadżerami, doradcami inwestycyjnymi, partnerami biznesowymi, sztabem marketingowym. Robert łączy świat sportu i biznesu równie sprawnie jak gole i asysty. 18 T. Drugi trening, regeneracja. W zależności od potrzeb, krioterapia, masaż sportowy, sauna na podczerwień, komora hiperbaryczna. 26. Kolacja i czas offline. To najświętsza godzina dnia, czas dla rodziny. Zero telefonów. Lewandowski wierzy, że dyscyplina jest luksusem, którego większość ludzi nie potrafi sobie zapewnić, a jednocześnie to ona pozwala mu utrzymać styl życia, o jakim większość sportowców może tylko marzyć. Markan Lewandowski to dziś coś więcej niż piłkarz. To instytucja, rozpoznawalność globalna, idealnie zbudowane portfolio marketingowe, rzadkie wywiady, perfekcyjny wizerunek w social mediach. Co wyróżnia jego markę? Profesjonalizm bez skandali. Lewandowski przez całą karierę unikał kontrowersyjnych wypowiedzi, konfliktów medialnych, udziału w dramach celebryckich, dbałość o szczegóły. Każde zdjęcie, każdy film, każdy wpis przemyślane. Luksus, ale nie przesada. Lewandowski nie pokazuje pieniędzy dla efektu. Luksus jest elementem jego życia, nie treścią. Globalny przekaz jest rozpoznawalny w USA, na Bliskim Wschodzie, w Azji, w całej Europie. Jego marka współpracuje z najlepszymi: Rolex, Porsche, Gillette, Hugo Boss, Head and Shoulders, 4F, współpraca wizerunkowa. Każda współpraca jest selekcjonowana. Lewandowski odrzuca ponad 70% ofert. Majątek powyżej 150 milionów euro wymaga zarządzania na poziomie korporacyjnym. Lewandowski traktuje swoje finanse jak firma. Zasada trzech filarów. Wszystkie zarobki dzieli na bezpieczeństwo, nieruchomości, złoto, fundusze, rozwój, inwestycje, sport, tech, gastronomia, spółki, przyjemności, samochody, podróże, lifestyle. 90% zarobków reinwestowane. Lewandowski nie trzyma pieniędzy na kontach. One pracują. Zespół ekspertów. Za jego finansami stoi doradca podatkowy, Inwestor strategiczny, analityk ekonomiczny, prawnik od międzynarodowego prawa korporacyjnego. Zero hazardu inwestycyjnego. Lewandowski nie gra na kryptowalutach, tylko inwestycje stabilne. Nie ryzykuje dla szybkiego zysku. Korzysta z prognoz ekspertów. Mimo bogactwa i statusu, Lewandowski pozostaje wierny kilku zasadom. Rodzina ponad wszystko. Córki są centrum świata Roberta. Każdego tygodnia rezerwuje czas wyłącznie dla nich. Skromność i wdzięczność. W wywiadach nigdy nie mówi o sobie jako gwieździe. Powtarza: dzisiaj jesteś na szczycie, jutro możesz spaść. Sport jako filozofia życia. Dla niego sport to praca, medytacja, sens, równowaga psychiczna, pomaganie innym. Lewandowski bierze udział w dziesiątkach akcji charytatywnych dla dzieci, dla szpitali, dla sportu amatorskiego. To nie PR, to jego zasada. Choć wiele osób uważa, że Lewandowski żyje jak król, prawda jest bardziej subtelna. Tak, korzysta z luksusu, ale świadomie. Najczęstsze destynacje w 2020 roku. Dubaj, luksus i słońce. Kalifornia, biznes i lifestyle. Majorka, odpoczynek. Szwajcaria, inwestycje. Tokio, współprace marketingowe. Jak podróżuje? Prywatny jet czarterowy, hotele pięćgwiazdkowe, rezydencje wynajmowane na wyłączność. Ochrona dyskretna, bez agresywnej obstawy. Lewandowski nie szuka rozgłosu, szuka komfortu. Oznacza to władzę ekonomiczną, prestiż międzynarodowy, wpływ na pokolenia sportowców, odpowiedzialność medialną, możliwość tworzenia trendów. Lewandowski jest dziś czymś więcej niż piłkarzem. Jest marką premium, inspiracją i żywą legendą. Ale przede wszystkim jest symbolem tego, że talent plus praca plus wizja i potęga, którą widać w każdym aspekcie jego życia. Lewandowski w 2025 roku to definicja sukcesu. Trenuje jak mistrz, inwestuje jak przedsiębiorca, żyje jak król, myśli jak strateg, dba o prywatność jak ojciec. Luksus jest efektem, nie celem. Styl życia konsekwencją ciężkiej pracy. Majątek dowodem, że sukces może być trwały, gdy opiera się na mądrości. To nie jest historia piłkarza, to historia imperium. Historia Roberta Lewandowskiego w 2025 roku to nie tylko opowieść o pieniądzach, rezydencjach w luksusowych dzielnicach, kolekcji samochodów wartych miliony euro czy inwestycjach w najnowocześniejsze technologie.
To przede wszystkim historia człowieka, który z chłopaka z Warszawy stał się globalną ikoną sportu, biznesu i nowoczesnego stylu życia. Patrząc na jego imperium, łatwo skupić się wyłącznie na bogactwie. Na basenach typu Infinity, salonach wyłożonych włoskim marmurem, podróżach prywatnym jetem czy zegarkach, które kosztują tyle, co mieszkanie w centrum miasta. Ale za tym wszystkim stoi coś znacznie większego. Dyscyplina, wizja i pokora, które Lewandowski utrzymuje mimo astronomicznego statusu finansowego. Robert nie odziedziczył fortuny, nie wygrał na loterii, nie otrzymał swojej pozycji w prezencie. On ją zbudował. Codzienną pracą, tysiącami godzin treningów, doskonaleniem siebie, podejmowaniem mądrych decyzji i otaczaniem się ekspertami. To dlatego w tym 2025 roku może żyć w świecie luksusu, który dla wielu wydaje się nierealny. W willach z panoramicznymi oknami, gdzie morze staje się częścią domu. W samochodach, które osiągają setkę szybciej niż człowiek mrugnie. W świecie, w którym każda podróż jest nowym doświadczeniem, a każda inwestycja kolejnym krokiem ku przyszłości. A jednak, gdy patrzymy głębiej, widać coś ważniejszego niż bogactwo. Lewandowski, mimo statusu ikony, pozostaje człowiekiem mocno stąpającym po ziemi. W jego życiu najważniejsze są rodzina, zdrowie, rozwój, dyscyplina, odpowiedzialność. On sam powtarza, że prawdziwy luksus to spokój, zdrowie i możliwość wyboru ludzi, którymi się otaczasz. Nie złoto, nie liczby na koncie, tylko poczucie, że żyjesz tak, jak chcesz. I może właśnie dlatego fascynuje nas tak bardzo. Bo Lewandowski nie żyje luksusem dla luksusu. On żyje jakością, którą sam sobie wypracował. Jego historia jest inspiracją dla sportowców, którzy dopiero zaczynają drogę, dla ludzi, którzy ciężko pracują każdego dnia, dla tych, którzy marzą o czymś więcej, o życiu, które sami dla siebie stworzą. W 2025 roku Robert Lewandowski jest symbolem tego, że marzenia się spełniają, ale pod jednym warunkiem. Musisz je konsekwentnie realizować. To dlatego jego życie jest tak luksusowe, bo luksus nie przyszedł do niego sam. On na niego zapracował. Każdym sprintem, każdym golem, każdym świadomym wyborem. A dziś może dzielić się tym światem z rodziną, fanami i wszystkimi, którzy go podziwiają. Historia Lewandowskiego może się wydawać bajką, ale w rzeczywistości jest dowodem na to, że sukces jest produktem systematyczności, a nie przypadku. A to czyni go jeszcze bardziej fascynującym. Jeśli ta opowieść o luksusowym życiu Roberta Lewandowskiego poruszyła cię, zaciekawiła lub zainspirowała. Jeśli chcesz poznać więcej historii gwiazd, ich bogactwa, dramatów, sekretów i zwycięstw, jeśli cenisz narracje tworzone przez profesjonalnego dziennikarza z 15-letnim doświadczeniem, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, bo na naszym kanale znajdziesz najbardziej szczegółowe, prawdziwe i rzetelne opowieści o życiu gwiazd, których nie pokazują kolorowe gazety ani telewizja. Bo opowiadamy historię inaczej, głębiej, szczerzej, bardziej emocjonalnie. Bo nasze materiały to nie plotki, ale analizy, komentarze i narracje budowane jak profesjonalne reportaże. Bo dzięki subskrypcji nie przegapisz żadnej nowej opowieści o celebrytach, milionerach, sportowcach, aktorach i ludziach, których życie inspiruje i fascynuje. Kliknij subskrybuj, to jeden mały gest, a dla nas ogromne wsparcie. Wciśnij dzwoneczek, żeby YouTube powiadomił Cię o nowych materiałach. Zostaw łapkę w górę, jeśli podobał Ci się ten materiał. I koniecznie napisz w komentarzu, który element luksusowego życia Lewandowskiego najbardziej Cię zaskoczył. Twoje wsparcie sprawia, że możemy tworzyć więcej treści na najwyższym poziomie. Bogatych, emocjonalnych i pełnych szczegółów, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Dziękujemy, że jesteś z nami. Do zobaczenia w kolejnym materiale. I pamiętaj, największy luksus w życiu to móc codziennie robić to, co kochasz.